Zorganizowaliśmy dzisiaj ćwiczenia praktyczne dla liderów powodziowych wyłonionych przez Radę Osiedla Wrocławia. Jest to jakby kontynuacja ćwiczeń, które mieliśmy wcześniej, cztery lata temu. Były pierwsze ćwiczenia przed samą powodnią w dwa tysiące dziesiątym roku. Teraz powtarzamy, z tym, że w tej chwili jest to jakby druga część po serii spotkań, gdzie przedstawiane były problemy ochrony przeciwpowodziowej od strony teoretycznej. Teraz jest zamknięcie tego cyklu szkoleń, praktyczny pokaz, co robimy, jak postępujemy w czasie przejścia fali kulminacyjnej. Będziemy pokazywali, jak się układa worki na wale, jak się układa, jak się doszczelnia wał od strony odwodnej yy, przy użyciu folii, od strony odpowietrznej przy użyciu geowłókniny, jak się robi yy, zabezpieczenia przed przesiąkami, przed przebiciami wału. Praktyczne szkolenie, pokaz, żeby później liderzy powodziowi mogli przekazać swoją wiedzę w czasie powodzi dla mieszkańców.